Dziś opowiem Ci o PZPR i o tym, z jakich partii ona powstała. Dowiesz się, na czym polegały przemiany gospodarcze i społeczne w PRL oraz czym charakteryzował się okres stalinizmu w Polsce. Zapraszam! We wrześniu 1947 roku miała miejsce konferencja przywódców komunistycznych, która odbyła się w Szklarskiej Porębie. Władysław Gomułka, będący pierwszym sekretarzem Komitetu Centralnego Polskiej Partii Robotniczej, w skrócie KCPPR, chciał, by Polska w inny sposób dochodziła do komunizmu niż ZSRS. Poza tym nie chciał się zgodzić na szybką kolektywizację rolnictwa. Sowietom nie spodobały się jego poglądy, wpłynęli więc na działaczy PPR, którzy orzekli, że poglądy Gomułki są błędne i został on odsunięty od władzy. Dodatkowo na tej konferencji podjęto decyzję o likwidacji systemu wielopartyjnego w Polsce. 15 grudnia 1948 roku miał miejsce Kongres Zjednoczeniowy. Polska Partia Robotnicza PPR i Polska Partia Socjalistyczna PPS połączyły się w Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą, w skrócie PZPR. Jej sekretarzem generalnym został Bolesław Bierut. Od tej pory w Polsce, tak jak i w innych krajach komunistycznych, obowiązywał system monopartyjny. Polską armię nazywano potocznie Ludowym Wojskiem Polskim. Od 1949 roku dowodził nim minister obrony narodowej i marszałek Konstanty Rokossowski, Polak i zawodowy żołnierz Armii Czerwonej, a podczas II wojny światowej jeden z czołowych dowódców sowieckich. W Wojsku Polskim zwiększył on liczbę sowieckich oficerów i doradców, a około 10 tysięcy polskich oficerów uznał za niepewnych politycznie i zwolnił. O polskiej armii decydowała Moskwa, a w Polsce stacjonowali też żołnierze Armii Czerwonej, która od 1946 roku była nazywana Armią Sowiecką, w liczbie około 300 tysięcy. Zgodnie z ustaleniami, jakie zapadły na konferencji w Szklarskiej Porębie, polską gospodarkę zaczęto przekształcać na wzór sowiecki. Wprowadzono system centralnego sterowania gospodarką, czyli centralnie ustalano wielkość produkcji, ceny i zasady podziału dóbr. W latach 1950-1955 zaczęto realizować plan sześcioletni, skupiając się na przemyśle ciężkim, a zwłaszcza przemyśle zbrojeniowym. Bezkrytycznie wprowadzano zarządzenia płynące z Moskwy, bez oglądania się na czynniki ekonomiczne.
Ostatecznie plan sześcioletni nie został w pełni zrealizowany. Jego pozytywne skutki to wzrost produkcji przemysłowej o 250%, Polska stała się krajem zindustrializowanym, ludność masowo migrowała z wsi do miast, kobiety zostały zaktywizowane zawodowo. Z kolei negatywne konsekwencje planu sześcioletniego to wzrost produkcji żywności zaledwie o 13% zamiast zakładanych 50%, braki w zaopatrzeniu i to w odniesieniu do produktów codziennej potrzeby. Ciekawostka? To huta imienia Włodzimierza Lenina. Wybudowano ją w 1954 roku pod Krakowem w ramach planu sześcioletniego. Obok zakładano powstanie wielkiego, wzorcowego komunistycznego osiedla. Później będzie to krakowska dzielnica o nazwie Nowa Huta. Takie usytuowanie huty obok Krakowa, który był wówczas największym polskim ośrodkiem kulturalnym i naukowym, miało na celu zwiększenie liczby robotników w stosunku do inteligencji. Komuniści dla poszczególnych zakładów pracy zaczęli określać normy wydajności pracy, co doprowadziło do związanego z nimi wyścigu pracy. Chodziło o to, żeby pracownicy przekraczali ustalone normy, by w zamian za to uzyskać nagrody i pochwały od partii dla takiego przodownika pracy. Takie wyśrubowane normy były potem narzucane pozostałym pracownikom, przez co taki wyścig pracy nie cieszył się wśród Polaków dobrą sławą. Pierwszym przodownikiem pracy, który był potem wykorzystywany w celach propagandowych, był Wincenty Pstrowski. W 1948 roku zaczęto przeprowadzać kolektywizację rolnictwa, oczywiście na wzór sowiecki. Przyczyną były względy ideologiczne. W komunizmie miało nie być prywatnych środków produkcji, do których zaliczano też prywatne gospodarstwa rolne. Rolników przekonywano, by zakładali rolnicze spółdzielnie produkcyjne. Przedstawiono zalety państwowych gospodarstw rolnych, PGR-ów. Dzięki mechanizacji, czyli używaniu traktorów, miało one znacząco zwiększyć produkcję rolną. W związku z tym, że zachęty okazały się być niewystarczające, wprowadzono restrykcje w postaci wyższych podatków dla rolników indywidualnych, a propaganda uderzyła w kułaków, czyli właścicieli dużych gospodarstw rolnych, gdyż oni najbardziej sprzeciwiali się zakładaniu spółdzielni rolniczych. To też nie pomogło, więc przeprowadzono aresztowania wśród rolników, a ich majątki konfiskowano. Mimo to udało się skolektywizować jedynie około 10% gruntów rolnych. Opór ludności wiejskiej był bardzo silny. Stalin naciskał, aby polscy komuniści wdrażali kolejne rozwiązania wzorowane na tych zastosowanych w ZSRS. Z tego powodu lata 1948 do 1956 nazywamy w Polsce okresem stalinowskim. Starano się sterroryzować społeczeństwo i przejąć nad nim pełną kontrolę, w czym pomagało wojsko.
Członków Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, którzy sprzeciwiali się władzy komunistycznej, skazano na wiele lat więzienia. Rozwijała się propaganda. Wprowadzono kult jednostki na wzór sowiecki. Bolesław Bierut, podobnie jak Stalin, fotografował się z dziećmi, by ukazać się społeczeństwu jako opiekun narodu. Zmieniono system oświaty na wzór sowiecki, by nowe pokolenia były wierne władzy komunistycznej. Dzieci w szkole uczyły się rosyjskiego, wpajano im zalety komunizmu i zmuszano, by wstępować do organizacji komunistycznych, np. do Związku Młodzieży Polskiej, czyli ZMP. Młodzież brała udział w szkoleniach politycznych, podczas których nabywali przekonań zgodnych z linią partii komunistycznej. Zmieniła się kultura i sztuka, w których to obowiązującym kierunkiem był socrealizm. W założeniach chodziło o propagowanie kultu pracy i prostego człowieka, wyższości systemu komunistycznego nad innymi systemami. Dzieła musiały mieć charakter ideologiczny, a twórcy, którzy nie wpisywali się w ten nurt, byli zwalczani. Symbolem sztuki socrealistycznej stał się obraz z 1950 roku autorstwa Aleksandra Kobzdeja, zatytułowany Podaj cegłę. Zadbano też o uchwalenie w Polsce konstytucji. Oczywiście była ona wzorowana na konstytucji sowieckiej. Gdy jej projekt był gotowy, przetłumaczono ją na rosyjski i przedstawiono Stalinowi do akceptacji, a ten ręcznie naniósł na maszynopis swoje poprawki i uwagi. Ostatecznie 22 lipca 1952 roku uchwalono konstytucję z poprawkami Stalina. Z tej okazji wyprawiono dużą propagandową galę. Starano się uwypuklić demokratyczny charakter nowej konstytucji i jej postępowość. Od tej pory nazwa Polski zmieniła się na Polską Rzeczpospolitą Ludową, w skrócie PRL. Senat został rozwiązany. Funkcjonował jedynie jednoizbowy parlament, Sejm. Urząd prezydenta zlikwidowano, a w to miejsce powołano 15-osobową Radę Państwa. Ale i tak rzeczywista władza spoczywała w rękach pierwszego sekretarza PZPR. Na koniec kilka słów o Kościele katolickim, z którym władza początkowo unikała otwartego konfliktu. Potem jednak próbowano ograniczyć wpływy Kościoła poprzez ataki na duchowieństwo w prasie i telewizji. Oprócz tego narzucono swoje stanowisko przy wyborze zwierzchników diecezji, a kleryków, czyli studentów seminariów duchownych, powoływano do wojska. Wydawnictwa kościelne były cenzurowane, zabraniano pielgrzymek, a oporni duchowni byli szkanowani. Przykładowo w 1951 roku biskup kielecki Czesław Kaczmarek został aresztowany pod zarzutami o kolaborację z Niemcami i szpiegostwo. W 1953 roku aresztowano prymasa Polski, kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego 3 lata przetrzymywano w odosobnieniu. W grudniu tego samego roku episkopat, a potem także całe duchowieństwo zostało zmuszone do złożenia przysięgi wierności PRL. Kto tego nie zrobił, nie mógł pełnić swoich obowiązków.
Zapamiętaj najważniejsze. Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, PZPR, powstała w grudniu 1948 roku w wyniku połączenia PPS z PPR. Na jej czele stanął Bolesław Bierut. Polska gospodarka miała upodobnić się do gospodarki ZSRS. Duży nacisk położono na rozwój przemysłu ciężkiego. Podjęto próbę kolektywizacji wsi. Okres stalinizmu w Polsce objął lata 1948-1956. Komuniści wprowadzali w Polsce rozwiązania sowieckie. Terror wobec przeciwników politycznych, całkowitą kontrolę społeczeństwa przez władzę, kult Stalina, wychowanie młodzieży w duchu idei komunistycznych. Prowadzili też walkę z Kościołem katolickim. Konstytucja PRL została uchwalona 22 lipca 1952 roku. Nazwę państwa zmieniono na Polska Rzeczpospolita Ludowa, PRL. Zlikwidowano Senat i Urząd Prezydenta. Jego miejsce zajęła 15-osobowa Rada Państwa.